Wielbłąd, zając i łoś wśród choinek to symbole Wrześni na bieżący sezon. Białe postacie na zielonym tle znalazły się na nowych koszulkach promujących miasto i gminę.
Trudno zrobić gadżet, który zadowoliłby wszystkich, a w koszulce każdy prawie się chce pokazać, lubi ją nosić i w ten sposób, że oprócz tego, że ją założy, to również jest jakimś ambasadorem Wrześni. Od dziesięciu lat wydajemy koszulki, co roku około pięciu lub czterech tysięcy i wszystkie się rozchodzą na pniu.
To już szesnasty wzór koszulki przygotowanej przez urzędników z ratusza. Podobno są kolekcjonerzy, którzy mają cały komplet. Koszulki trafią do szkół, klubów sportowych, instytucji i stowarzyszeń promujących Wrześnię w kraju i na świecie. Jej właścicielem może stać się każdy, pod jednym wszakże warunkiem.
Jeżeli zwykły mieszkaniec bardzo by chciał posiadać taką koszulkę, to oczywiście zapraszamy do nas. Chcielibyśmy, że jeżeli będzie już chodził w koszulce, która została przez nas przygotowana, to żeby podesłał do nas fotkę, gdzie ją promował, gdzie był, kto ją widział, czy się podobała.
Dla naszych widzów mamy niespodziankę. Czeka na Was dziesięć promocyjnych koszulek. Żeby je zdobyć, wystarczy polubić profil I T V Września na Facebooku i przesłać nam mailem swoje dane z odpowiedzią na pytanie, dlaczego, kiedy i gdzie chcę nosić koszulkę z logiem Wrześni. Autorów najciekawszych odpowiedzi nagrodzimy. Fundatorem nagród jest Urząd Miasta i Gminy Września.